Dobra, przeskoczyłem. Przeskoczyłem ten szajs. Przeskoczyłem, udało mi się. Oh, idziemy dalej. O nie. Kurwa nie, no nie, no znowu jakaś zadyma się dzieje. Nie. Okej. Coś tam lata. The fuck. O kurna, jakieś pneumatyczne złącza. O, ale mi się udało. A. Aha. Beczka, mój przyjaciel. Skryję się, nie będą widzieć mnie, nie będą mnie widzieć. Tam nikt nie stał, to była apteczka. Jesus Christ. Myślałem, że się coś otworzyło. Co jest? Te ukryte pomieszczenia i oni tam siedzą, to jest dziwne. Ale to tylko gra. Tylko gra. To jest tylko i wyłącznie fajna gra. Jakąś adrenalinę sobie walnąłem, czy o Jezus! Ach. Kurwa, gin. Bier apteczkę. No załaduj, no. O. Jeszcze ktoś. Roz, roz, rozjebałem mózg. O.
Uciekli. Uciekli, a mnie zostawili. Czemu? Jezus. Jakaś królowa matka na pewno będzie, coś takiego. Ua! O. Pomieszczenie. O. Flaki poszły. O. Idziemy dalej. O, filmik, filmik. Shotgunem idę. O, mówiłem. O kurna. O kurna, bal jakiś. O, i cycki ma nawet, obrzydliwe. Co się dzieje? Wiemy, że nie granatami. Nie granatami. Nie granatami. Z działem. Tu trzeba działo. Dobra, darujemy sobie filmik. A masz. Jaka silna kurwa. Padła. Padła. Pajęczyca Venom. Ale powiem wam, gniazdko niezłe se uwikłała. Co to jakieś mięsiwo czy coś? Co? Idziemy tam zobaczyć, co tam jest. Zwłoki. Zwłoki tam są.
Dawaj tu uda... Okej. Filmik jest fajny.
Drużyna Bravo, wejście zabezpieczone. Wchodzić i zająć pozycję.
O, dotarłem do nich.
Cisza, słyszycie to? To szpica, melduj.
Jakiś fajny film normalnie.
Korytarz jest czysty.
Tu nic nie ma, Sam.
Nie ma szans. A ja wam tu pomogę, nie? Co to za... Fajnie to zrobili, fajnie. A, uciekliśmy. Nie wiem, co tym myśleć, ale...
Uwaga! Drugi pręt chłodzący wyłączony. Temperatura działania głównego reaktora przekroczyła dopuszczalne poziomy.
Pręt chłodzący muszę wymienić. No dobra. To kiedy indziej. Siemanko. Zacznę tu od środka.
Marin, drużyna Bravo zginęła. Nieznany jest ich status operacyjny.
Nieznany ich jest status operacyjny.
Przyniosłem wojskową kartę transmisyjną. Musisz odzyskać tę kartę, ponieważ zawiera zakodowane dane, które są potrzebne, by wysłać w ochronie wezwanie o pomoc.
Ale my damy radę, nie?
Jesteś ostatnią nadzieją na wezwanie posiłków. Znajdź kartę i zrób to szybko.
Jestem ostatnią nadzieją. Jestem... Ej, stary. Nie strzelaj do mnie. Tylko do niego, nie? Dobra. A ja chcę iść tam i co? Co tu jest? Uaaaa! Widzisz, stary? Tu był ziom. Chyba nawet beczka. No stary, zaraz pójdę, no. Daj mi to ubadać, może tu coś będzie. Pociski są. Są pociski. To idziemy dalej. Idziemy dalej. No, gdzie on jest? Uuuu. Rozjebałem cię? Nie. Nie rozjebałem go, dobra.
Uwaga! Cały personel ma opuścić placówkę.
Uwaga. Dobry jest, dobry robocik. Mógłbym mieć takiego tutaj u siebie w domu. Ktoś by mnie wkurzył, to... Ja jebie. Co tu się dzieje? Aha! Dobra, gin.
Uwaga! Drugi pręt chłodzący wyłączony. Temperatura działania głównego reaktora przekroczyła dopuszczalne poziomy.
No to zabij go, nie? O, coś tu mamy.
Dobra. Jeszcze jeden? No ja chciałem to poczytać, nie? Czekaj, uspokojmy się. Nikt tu nie idzie. Dobra. Czytamy. Patrzcie na to. Codziennie zamieszczamy nowe porno klonów. Czy to kolejne tabu? Wejdź i przekonaj się, o czym wszyscy mówią. Zobacz cudowne, identyczne klony w akcji. Tylko piętnaście kredytów miesięcznie. Jakieś porno na Marsie mają. A tutaj mamy lodową ucztę. Będą klasyczne smaki jak wanilia, czekolada, truskawka, jagoda oraz parę niespodzianek. Jakieś dragi pewnie mają czy coś. Porno klonów. Ciekawe. A! Apteczka. No kurwa, bez jaj, jak mam tam przejść? No dobra. Report all. O. Chodź tutaj, tu coś będzie ciekawego. Ła! Ła! Karabin plazmowy. Nowa broń, pięknie. Karabin plazmowy. To mi się podoba. Ja pierdzielę. Ciekawe, jak amunicja do niego wygląda. Kurde, fajnie wygląda. Plasma gun. A masz. Aha! Dobra, trochę się zafascynowałem i... A, czyli tutaj jakaś rzeźnia większa się dzieje po prostu. Dobra.
Ua!
Uwaga! Drugi pręt chłodzący wyłączony. Temperatura działania głównego reaktora przekroczyła dopuszczalne poziomy. Uwaga! Drugi pręt chłodzący wyłączony.
Co to jest na czas, czy co?
Temperatura działania głównego reaktora przekroczyła dopuszczalne poziomy.
Powiem wam, że nie wiem, co tu się dzieje. Nie mam pojęcia. Nie wiem. Porno, klony. Pewnie to z Gwiezdnych Wojen. Dobra, no idziemy, nie? Jakoś tu gdzieś dojdziemy. Stąd przylazłem. Tam byłem.
Uwaga! Drugi pręt chłodzący wyłączony. Temperatura działania głównego reaktora przekroczyła dopuszczalne poziomy.
Kurwa, nie to. Ja pierdzielę, no ja nie wiem, co ja mam robić. Boję się normalnie. Kurwa, nie, no rozpierdol będzie. Zaraz, tutaj mi już dają magazynki. A, to prawym przyciskiem myszy mi się skacze, nawet nie wiedziałem. Czekajcie, tutaj nie mogę nigdzie iść. Bo tutaj spadnę, muszę się jakoś do góry dostać. Dobra. Pójdę tędy w takim razie. Jest i drabinka. Jest i drabinka. Jestem i na górze, coś tam płacze. Ja pierdzielę, naprawdę. O, filmik.
Pomocy!
Herbatkę se piję. Jezu, nie. Kurwa mać!
Ła! Pierdalaj, ziom! No kto by to pomyślał? Babki, no. Jesus Christ. Pobieranie P D A. Dobra. Nie. Przeczytam P D A, bo tu jest szafka. sześćdziesiąt trzy. Dobra. Czytamy P D A.